E, to teraz jesteśmy w lesie. Tutaj w Ibizie to jest dużo, no, lasów i chciałem pokazać wam, jak tutaj wygląda, bo tutaj jest woda. Też widzicie, że tutaj jest bardzo stromo, ale widzimy tutaj oczywiście ocean. I teraz po prostu chodzimy po lesie i szukamy jakieś miejsce, żeby jakąś plażę po prostu, bo tak naprawdę nie wiemy, gdzie jesteśmy. Się pogubiliśmy, ale myślę, że znajdziemy coś. Hey, where you guys at? I tutaj widzimy jeszcze raz jakieś skały. O, ogólnie pięknie tutaj jest. Można widzieć tutaj jakieś góry tam. Już długo chodzimy i nawet jeździliśmy autostopem, ale jesteśmy tutaj i um, myślę, że widzicie, że jest, jest pięknie i um, no jeszcze musimy tam dojść, ale uff, teraz jest co? W pół do piątej po południu i e, wyszliśmy z domu tak przed dwunastą, przed jedenastą chyba. I tak chodziliśmy po ulicach, jeździliśmy autostopem a, i teraz jesteśmy tutaj i <laughs> szukamy to, to miejsce, szukamy plaży. No naprawdę pięknie tutaj jest. Mi się wydaje, że tutaj w Ibizie to połowę tej wyspy to jest takie dzikie miejsce, że tutaj nic nie ma. Widzicie, jakie są drogi tutaj. Nie wiem, czy tutaj można w ogóle wjechać samochodem, ale chyba nie. <laughs> A, I tak naprawdę jest dużo takich wiosek tutaj i nie tylko. Są wioski i czasami po prostu nic nie ma. Tak jak jesteśmy tutaj i nic nie ma. To jest mała wyspa. Myślę, że można przejechać przez całą wyspę w pół godziny, czterdzieści pięć minut, mo- może godzinę maksymalnie. I to było tak jak od najdłuższej strony do, do drugiej strony. I jest ciekawe, że wszystko jest tutaj zrobione z takich kamieni, że jest pełno kamieni tutaj w Ibizie i widać, że dawniej używali te kamienie, żeby budować jakieś ściany. Ludzie często budują domy z tych kamieni. Albo przynajmniej, przynajmniej budowali. <laughs> Wow, niesamowite. Niesamowite miejsce. Piękne miejsce.
Ale tak naprawdę jest bardzo dużo turystów tutaj, jest pełno turystów. A akurat w tym miejscu nie, bo myślę, że turyści nie przyjeżdżają do takich miejsc, a tak naprawdę jest dużo turystów tutaj wszędzie.
I don't blame her.
No i już jestem w Ibizie przez um, prawie tydzień czasu. A już tutaj pracuję e, prawie codziennie. Od poniedziałku do piątku pracujemy pięć godzin dziennie. A, i pracuję na rancho, to znaczy, że rano wstaję o ósmej i musimy posprzątać kupy koń, bo oni mają tutaj konie. E, to oczywiście sprzątamy te kupy i potem później oni coś tam budują. I a, o, co tutaj jest? Jakaś impreza na statku? Wow. Zobaczcie, co, jak tutaj wygląda. Ha. Niesamowite. Wtedy a, musimy tam budować coś. Znaczy, ja, ja osobiście tam nic nie buduję, bo nie wiem, jak to robić, ale a, mam łopatę i muszę kopać. I no, kopę tam przez cztery godziny tak naprawdę, bo oni tam już mają ściany, ale nie mają podłogi, tylko jest tam ziemia i muszę, i ta ziemia jest za wysoka, to po prostu muszę ją kopać. Najpierw muszę ją rozbijać, tą ziemię, i potem wykopywać i to wsypać do, do taczki i to wywieźć trochę dalej. A, no i tak, tak moja praca wygląda. I, i to jest wszystko przez taka strona, się nazywa workaway kropka info i, i tam po prostu ludzie szukają pomocy i jak chcesz im pomóc, to możesz z nimi mieszkać i oni ci dają jedzenie za darmo, masz gdzie mieszkać za darmo. Nie, jest bardzo proste, po prostu tam wchodzisz na tą stronę, wpisujesz, gdzie chcesz polecieć, gdzie chcesz pracować i, i szukasz sobie pracy. I to jest tak, że się pracuje przez pięć godzin dziennie, od poniedziałku do piątku. E, też zależy, jaka jest praca. Niektórzy ludzie po prostu potrzeb-, potrzebują pomocy. <laughs> Trzeba uważać. Czasami ludzie potrzebują pomocy, e, na przykład z dziećmi, tak jak au pair albo coś takiego. Czasami ludzie potrzebują pomocy z angielskim, to raczej dla native'ów. A, ale czasami ludzie po prostu, po prostu potrzebują pomocy, e, gdzieś na farmie. Nawet kiedyś, e, widziałem, że ktoś, e, potrzebował pomóc, e, pomoc, e, z kotem, że oni często podróżują i potrzebują kogoś, żeby został razem z kotem, żeby pilnować tego kota.
A, to jest naprawdę fajna strona i to, i to wszędzie na świecie tak naprawdę. Jak chcecie polecieć do Stanów, możecie to zrobić, albo do Kanady, albo do Meksyku, do Kolumbii, do Azji, do Chin. Nawet w Polsce to można robić. To jak chcecie coś zmienić w waszym życiu, jak chcecie gdzieś polecieć, odwiedzić, albo nawet zacząć tam mieszkać, to to jest dobry sposób, żeby to zrobić, bo tak naprawdę a, nie trzeba nikogo tam znać. Po prostu no, wchodzisz na tą stronę i znajdujesz sobie pracę i pracujesz jako wolontariusz. Nie wiem, czy widzicie, ale jest tutaj mega stromo, że chodzimy po tą górę i no to tak wygląda. Żeby zejść, to było łatwo, a teraz żeby wejść, nie tak łatwo. Ale było warto, jak widzicie tam. Na pewno było warto. A nie wiem, czy widzicie, a tam oczywiście jest woda i przed chwilą byliśmy na plaży i teraz chodziliśmy po tą górę, bo tutaj jest bardzo stromo i po prostu wchodziliśmy po tą górę i potem nagle się okazało, że to jest jakiś stary dom. Tylko nie wiem, kiedy i kto to zbudował. Teraz widać, że to są tylko ruiny i, i można to widzieć. To jest wszystko tak jak z kamienia i nawet nie ma cementu, że tutaj można, jest po prostu piach, że to trzyma razem. I oczywiście tutaj możemy wyjść. Widzicie, jak to wygląda. Nie ma, nie ma dachu. I słyszałem, nie wiem, czy to jest prawda, słyszałem, że jest takie prawo w Ibizie, albo w Hiszpanii, albo w Katalonii, nie jestem pewny, bo to jest jeszcze część Katalonii, że jak, jak ci dach, jak masz stary dom, widzicie tutaj, jak, ma, jak masz stary dom i dach upadnie, to musisz tak od razu naprawić ten dach i jak nie, to wtedy e, nie możesz go naprawić. I, i jest, nie, wi- nie wiadomo, ile to, to mieszkanie, ten dom ma lat, ale pewnie jest bardzo stare i widocznie ten dach upadł i teraz widać, że ktoś go po prostu zostawił i teraz nie można tutaj dachu zbudować i nie wiem czemu. To jest, to jest raczej dziwne, że oni by tak zrobili. A i też jest ciekawe, że oni tutaj mają a, piec. Że tutaj widzicie, to jest na dworze oczywiście, a tutaj mają piec, że taki możesz e, o, zacząć ognisko tutaj, nie wiem, pizzę upiec albo coś takiego. A, i tak to wygląda. Teraz jesteśmy na drodze i to jest taka typowa droga e, na wsi tutaj e, w Ibizie. Jak widzicie tutaj e, mamy, nie wiem, pole. Oczywiście Drogi takie. What happened? What? He's killing a snake?
Yeah, he's like, we saw it. He's like, <laughs> he's like, we gotta kill it.
Why are you trying to kill a snake?
And he's just stamping the shit out of it. <laughs> What's happening?
Leave it alone.
Why are we killing the snake?
Yeah, why are you killing the snake?
I don't get it. What, is there a reason?
Yes, there is a reason. I don't kill some animal because I like it.
I
Is this one poisonous?
No. Wait. Some rock? Yeah.
finish the job. What's going on? Cool though.
You wanna have a picture? Actually, please let me make it quick.
Video. Yep, go for it. Do it. Do it.
Oh, I don't think you got it.
How is this thing still going?
This one, the, the head is smashed.
Okay.
Whoa.
<laughs> I did not expect this at all.
I know me neither.
<coughs> I trust you though. You've been doing the Spain thing longer than I. There must be some. <laughs>
Whoa, it's an uh, it's an Ibichenko thing. How are you moving?
I mean, they're tough creatures, I guess.
I hope it's the reflexes.
It's gotta be reflexes.
Sorry if I was scaring you dudes. I'm gonna tell you the reason.
<laughs> Yeah, I, I'm like in shock right now as to what the fuck?
Oh, dude. <laughs> Sorry. Oh, fuck.
<laughs>
I... Oh man, I didn't actually know that I'm gonna kill a snake.
Well, now you have to eat. Now you have to eat it.
Oh,
Dude, that made the whole day better even. That was amazing. Do it again or don't.
it's, it's sad that we're laughing about it, but still.
I don't know. What happened? Am I doing
So wait,
Okay,
drugs?
why did you kill a snake?
the story. <laughs> The
Back at you. You were like,
Okej, to okazuje się, że on zabił tą żmiję przez to, że
They are not poisonous. They are not poisonous.
I'm glad you that.
e, w Ibizie tutaj nie ma żmii.
For the first, for the
I, i się okazało, że ktoś je przywiózł z Hiszpanii. I teraz e, te żmije zabijają em, em, jaszczurki. I to nie jest część em, to, co powinno być tutaj. Dlatego on zabił tam, tą, ten wąż albo tą, tą żmiję. E, <laughs> nie wiedziałem, o co w ogóle tutaj chodzi. Dzięki, że oglądaliście dzisiejszą przygodę. Mam nadzieję, że wam się podobała i że była interesująca. Napiszcie, co myślicie w komentarzach i dajcie kciuka do góry i oczywiście subskrybujcie. Do następnego razu. Cześć!